Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii piątej z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa na moim kanale. No i w dzisiejszym odcinku chciałem rozpocząć hodowlę krów. Jak widzicie, tutaj poza odcinkiem y, zarobiłem trochę pieniędzy na tej zupie, którą wytworzyłem z warzyw, które zbierałem ostatnio. No i zbudowałem sobie tutaj taki rejon, gdzie będą krowy. Mamy tutaj składowisko obornika. Mamy taką bardzo fajną oborę z modów, no i ona ma bardzo dużo funkcji. Możemy tutaj y, sobie na przykład włączyć albo wyłączyć te znaczniki. Tutaj mamy gnojówkę. Tu możemy sobie na przykład te drzwi otworzyć, one się fajnie tutaj otwierają. Możemy je sobie zamknąć, tutaj możemy sobie światło zapalić. Tu mamy oczywiście wjazd do tej obory, no i tutaj dajemy w tym miejscu paszę albo siano. Natomiast tutaj dostarczamy słomę i fajnie, bo możemy dostarczyć tutaj belę słomy i ona automatycznie się tutaj roz-, rozścieli. Tutaj możemy sobie jeszcze zamknąć albo otworzyć okno. Pastwisko wygląda w taki sposób, tu mamy jeszcze poidło, tutaj też mamy takie fajne poidła zrobione z starej wanny. No i tu takie dość spore pastwisko, tutaj sobie kupujemy krowę, więc za chwilę do tego przejdziemy. Tu też oczywiście są maszyny z przytrząsacz, tutaj mam tego Ursusa z paszowozem. Mamy też tutaj drabinę, możemy ją sobie tutaj również usunąć. No i tu jak na górę wyjdziemy, to jest taki mały strych, więc też ewentualnie coś tutaj można sobie jakąś na przykład kostki słomy powynosić. Tu jest chyba też światło zapalane, no tutaj możemy sobie zapalić światło, no i tu możemy sobie zeskoczyć tam na dół. No to sobie jeszcze mleko odbieramy w tym miejscu, no i też są tutaj drzwi, które możemy otworzyć. Więc jak widzicie, bardzo fajna obora, fajnie to wygląda. No i dalej tutaj oczywiście mamy tego Ursusa z paszowozem, tutaj jest magazyn na bele, no i trochę tutaj już przygotowałem bel. Ostatnio mieliśmy sianokosy, też y, zebrałem sobie jęczmień na moich dwóch polach i y, zbelowałem sobie tą słomę i tutaj jest ona zmagazynowana. Jeszcze wcześniej zrobiłem belę kiszonki. Y, założyłem też konsolę do ładowacza do tego mojego ciągnika marki Fiat. Mamy tutaj oczywiście tura z widłami do bel. No i tu jeszcze postawiłem sobie taki garaż na maszyny do sianokosów. Tutaj jest jedna kosiarka, tutaj mamy drugą. No i tu w środku jeszcze jest zgrabiarka oraz prasa belująca. I jeszcze tutaj stoi sobie przyczepa na belę. Myślałem, żeby jeszcze tu ewentualnie w przyszłości postawić mały silos na kiszonkę tu. No ale zobaczymy, na razie będę robił kiszonkę z bel. No więc na samym początku zakupimy sobie krowy. Uznałem, że zakupię sobie dwadzieścia krów mlecznych oraz dwadzieścia mięsnych. No i tej doros- mleczne kupimy dorosłe, żeby od razu nam już dawały mleko. Kupimy sobie dziesięć z tej rasy. Ogólnie kupię sobie po dziesięć z każdej, tych dziesięć. No i teraz z tych mięsnych kupimy cielaki, żeby one tutaj dorastały, później będę je sprzedawał. No i jeszcze dziesięć tych. Więc te mleczne będą nam dawać od razu mleko, już są one dorosłe. Natomiast te będę musiał poczekać, aż urosną. No i tak widzicie, sobie chodzą w zagrodzie, bardzo fajnie to wygląda.
Chociaż w sumie jak na czterdzieści krów to trochę mała ta obora jest. Tak myślę, że maksymalnie dwadzieścia, ewentualnie trzydzieści by to mogło być, ale skoro tak tutaj twórca zrobił taką oborę, fajnie, że tutaj tyle się mieści. Jest to dosyć tani budynek, a bardzo ładnie tutaj klimatycznie pasuje do takiego gospodarstwa. No albo ewentualnie ta zagroda mogłaby być trochę większa. No ale okej, tutaj damy im paszę mieszaną, więc będą miały co jeść. Na początku jeszcze pościelimy słomę, więc weźmy sobie tutaj może cztery bele słomy, nie wiem czy dam radę je zebrać za jednym razem, spróbujemy. No i w ten sposób zrobimy oczywiście wyściółkę dla krów, no a później przygotujemy paszę mieszaną. Okej, chyba raczej dam radę zebrać naraz te cztery bele, tylko troszkę sobie jeszcze to obniżymy w ten sposób. O, wzięliśmy te dwie bele u dołu, przy okazji jeszcze mamy te dwie bele na górze, łącznie tu jest piętnaście tysięcy litrów, chociaż to są chyba te dwie bele na dole, czyli łącznie jest trzydzieści tysięcy litrów słomy. Więc chyba jakaś tam bela zostanie, ale to dobrze, bo będzie się ona na bieżąco uzupełniać, tylko muszę trochę ostrożnie skręcać, bo już tutaj te bele troszkę się tak poruszyły, prawie mi spadły. Ale okej, wjedźmy sobie tutaj ostrożnie do tego, możemy już opuścić. Może weźmy tą kamerę, będzie trochę lepiej widać. Opuszczamy sobie to. Wycofajmy się, no i teraz już ta słoma się automatycznie uzupełnia. Podajmy, żeby te bele nam spadły i okej. Chyba już mamy tutaj maksymalną ilość słomy, bardzo fajnie to jest pościelone, tutaj też troszkę więcej w tym miejscu jest, tak ciekawie to wygląda. Ogólnie bardzo dużo tej słomy widzę, że tutaj jest, tutaj też z tej strony mamy słomę. Ale bardzo realistycznie to wygląda, no bo oczywiście nie jest tak idealnie rozsypane, tylko mamy tutaj też trochę tutaj takie górki z tej słomy zrobione. Tu też jakieś stare taczki są, więc no naprawdę bardzo fajna obora. Tu chyba jeszcze możemy światło zapalić w tym miejscu. Więc fajnie, że mamy tak dużo funkcji. No i teraz y, przygotujemy sobie paszę mieszaną, wycofajmy tym ciągnikiem, jeszcze podjedziemy Ursusem, żeby tutaj załadować. Więc tu się ustawimy w ten sposób. No i teraz y, weźmy Ursusa, do którego podczepiłem paszowóz. Troszkę sobie tu podjedziemy, żeby y, łatwiej naładować te bele, żebym nie musiał aż tak dużo jeździć z tym ładowaczem. No i niech tutaj sobie stoi ten ciągnik. Teraz weźmiemy y, może dwie bele kiszonki. W sumie mógłbym tutaj obok od razu wziąć dwie bele siana, ale weźmy na razie kiszonkę osobno, a później weźmiemy siano. Tutaj ostrożnie, żeby nam się nie przewróciły te bele, a właściwie ta jedna u góry. Też fajnie widać, że ten ciągnik jest tak przechylony w prawą stronę, bo tutaj wziąłem na tą prawą część te bele i tak fajnie jest przechylony ten ciągnik, bardzo ładnie to wygląda, realistycznie. No i te bele sobie wrzucamy, one tutaj się już rozsypują w środku tego paszowozu.
Widzę, że dosyć wolno to trwa, bo wcześniej w poprzednich edycjach tej gry wystarczyło, że wrzuciliśmy belę i ona automatycznie już się rozwalała tam w środku, a tutaj musimy chwilę poczekać, ale fajnie to wygląda realistycznie. Ciekawe, czy mogę to jakoś mniej więcej po środku zabrać te bele? Chyba raczej nie, bo te widły są tak zrobione, że raczej nie da rady, one są zrobione na dwie bele. Szkoda, że te bele nam się inaczej nie pojawiły tutaj, ale... Ale tak też damy radę. Odrobinę sobie podnieśmy, wycofajmy się i podjedziemy do paszowozu. A widzę, że już teraz chyba się uzupełnia, nie muszę nawet wrzucać tych bel. Tylko podjechałem tutaj z widłami, ale wrzućmy już te bele, niech tam się rozsypują. No i zaraz podjedziemy Ursusem rozładować tą paszę mieszaną do obory. Ok, mamy sto procent. Teraz musimy to jakoś fajnie wykręcić, może sobie wycofamy troszkę. I podjedziemy sobie, tu musimy wycofać, bo akurat tam do obory nie wejdziemy tym ciągnikiem tak, żeby wysypać. Tym bardziej, że jeszcze tam z tyłu są te dwie bele słomy, więc musimy sobie wycofać, ale to nie ma żadnego problemu. Podjedziemy sobie w ten sposób, mamy tu bardzo dużo miejsca. W tym miejscu, gdzie jest e, to nasze miejsce z krowami. No i tu sobie cofamy i rozpoczniemy zaraz rozładunek, chyba jeszcze pojawi opcja wysypania, no i możemy już rozładować tą paszę mieszaną. Zobaczmy może w środku, jak to wygląda. No fajnie się to tam sypie. Tu już sobie krowy przyszły jeść tą paszę. No i zaraz przygotujemy kolejny paszowóz, podjedźmy trochę do przodu i zobaczmy, jak to wygląda z bliska. No też ta pasza bardzo tak fajnie, realistycznie wygląda, jak tu jest usypana w tym miejscu. Tu już sobie ładnie krowy jedzą, te nawet się trochę zlały ze sobą. Tam jedna trochę tak przez ścianę prawie przechodzi. No czasami tutaj zdarza się, że tak przechodzą tutaj przez jakieś elementy, ale w tych oborach podstawowych też tak się dzieje. No ogólnie też szkoda, że w tym dodatku nie pojawiła się żadna taka obora w polskim stylu. No bo na przykład y, y, dostaliśmy tutaj bardzo fajne budynki do hodowli kur oraz świń. Tutaj mamy krowy, no to jak widzicie podstawowe są te budynki, które już były wcześniej. No i tu jest ta obora z modów, która kosztuje sześćdziesiąt siedem tysięcy. Wygląda ona w taki sposób. No jeśli chodzi o świnie, no to tutaj dostaliśmy taki chlew. Ewentualnie w przyszłości tak myślałem, że mógłbym go gdzieś w tym miejscu umieścić. Kupiłbym sobie to pole. No i część tego pola mógłbym poświęcić na hodowlę świń, bo jak tutaj już mamy krowy, no to obok mogłyby być świnie. Na przykład gdzieś w tym miejscu, tutaj ten fragment pola mógłbym poświęcić na hodowlę świń, i tak tutaj widzicie, to pole jest dość spore.
Jeśli chodzi o owce, też niestety tutaj nie mamy nic. No i weźmy tutaj kury, no i tu mamy dwa takie bardzo fajne kurniki, które pojawiły się w tym dodatku. Jeden mamy już tutaj na gospodarstwie, to jest chyba akurat inny, chociaż nie, to jest chyba... To jest chyba to samo, z tego co mi się wydaje. A tu, nie, to jest to samo, ten drugi jest inny trochę. Obydwa mieszczą dwadzieścia sztuk, no i są to bardzo fajne budynki w polskim klimacie. No szkoda, że żadnej takiej obory nie dostaliśmy. No ale na szczęście z modów tutaj mamy duży wybór takich budynków, więc bardzo fajnie. No i teraz weźmiemy jeszcze, przygotujemy drugą porcję paszy mieszanej, podjedźmy sobie w ten sposób tutaj do tego ciągnika. No i przygotujmy drugą porcję paszy mieszanej, chyba tej całości nie wysypię, zobaczmy też jak to wygląda tutaj w tych informacjach. No jest prawie sto procent, ale jeszcze troszkę tutaj dosypiemy. Później ewentualnie będę mógł tylko podjechać ciągnikiem, podczepić paszowóz i rozładować. To zobaczmy, weźmy belę siana i zobaczymy, czy można to od razu wrzucić. Trochę daleko się pojawiło, ale weźmiemy sobie najpierw te bele po lewej siano, no a później tą kiszon-, kiszonkę sobie zabierzemy. Ok, mamy już siano, teraz troszkę wycofajmy i weźmy jeszcze kiszonkę. Oj, chyba raczej tak nie zrobimy w ten sposób, bo nam podnosi ten ciągnik, ale może weźmiemy te dwie bele z góry, jak już tak postawiliśmy je bliżej siebie, to weźmy te dwie bele z góry. No mogłem tutaj obciążnik podczepić z tyłu, ale dwie bele bez problemu możemy sobie zabrać, więc weźmiemy jedną belę siana, jedną kiszonki. Ale też trochę czuć, że tym ciągnikiem rzuca, więc jednak do takich prac lepiej podczepić obciążnik do tego ciągnika z tyłu. Ale i tak bardzo fajnie sobie radzi z tym ładowaczem. Weźmy teraz, wrzućmy te bele i chyba nawet teraz już możemy je rozścielić, nie musimy ich tam wrzucać do środka, tylko tu jak widzicie się to tutaj uzupełnia, ale wrzućmy je tam, spróbujmy je wrzucić i weźmiemy kolejne bele. No więc teraz weźmy te dwie bele tutaj, jedną siana, jedną kiszonki. No i krowy będą już nakarmione, będą mogły produkować mleko, a te mięsne będą mogły dorastać, no i później sobie je sprzedam. No i też dzięki temu będę miał trochę obornika oraz gnojówki, więc jak trochę się tego wyprodukuję, to może już w przyszłym sezonie po żniwach będzie można zrobić jakieś rozrzucanie obornika albo rozlewanie gnojówki na polu albo na łące. W kolejnym odcinku może zrobimy sobie talerzowanie poplonu, bo na tych polach, gdzie miałem jęczmień, czyli na polu pięćdziesiąt oraz pięćdziesiąt jeden, zasiałem rzodkiew oleistą. No i akurat w kolejnym odcinku, albo może w jednym z kolejnych, zobaczymy. Może w kolejnym odcinku zrobimy sobie timelapsa ze zbiorów owsa, bo tu jak widzicie na trzech polach mam owies, więc sobie to pozbieram na odcinku, a później możemy zrobić timelapsa z talerzowania poplonu na tych polach. No i później zobaczymy, pewnie coś się posieje. Myślałem, żeby zasiać pszenicę oraz rzepak na przyszły sezon. Może tam, gdzie rośnie poplon, zasieję pszenicę, natomiast tam, gdzie rośnie owies, zasieję rzepak.
Ok, tu sobie wrzucamy te kolejne bele. Na razie sobie to wycofamy tym ciągnikiem, opuścimy ten ładowacz, później go sobie gdzieś tu odstawię, może obok tamtej wiaty. Sobie go postawię. No my weźmy Ursusa i sobie cofnijmy z tym paszowozem. No na razie będę robił kiszonkę z bel, ale później ewentualnie może sobie postawimy silos na kiszonkę, żeby zrobić kiszonkę z kukurydzy. Ok, tu sobie cofniemy. No i rozpocznijmy rozładunek, trochę się to powinno jeszcze wysypać. A ten paszowoz chyba sobie zostawię w tej oborze po prostu. Zostawię go i będzie sobie stał i czekał, żeby tutaj podjechać i rozładować trochę więcej. Może jeszcze cofnę lekko. Tam przy okazji te bele się trochę popchną do ściany. No niech tutaj sobie stoi ten paszowóz. Ciekawe, czy mogę zamknąć drzwi, chyba raczej nie dam rady, albo ewentualnie trochę będzie to przenikać przez siebie. Zobaczmy, czy tutaj nic się nie zepsuje. No trochę ten paszowóz tam wepchnął jeszcze mocniej do tyłu, więc może nie będę zamykał y, tych drzwi. Podczepmy sobie ten paszowóz, żeby go tutaj y, bliżej postawić, bo on tam skoczył już prawie tam do tyłu. Nie wiem, czy się nie zablokował. On na belę wskoczył, okej, więc no... Niezbyt dobrze, ale jak ta słoma się tutaj rozścieli, no to wtedy chyba będę mógł go sobie odblokować. Jak nie, to trzeba będzie zresetować, tylko że no wtedy stracę trochę tej paszy mieszanej. A teraz to ja nie wiem, co tu się stało z tym paszowozem. Okej, udało się go odblokować, odczepiłem go, ale już mi ciągnik zaczął podnosić. Więc tutaj widzę, że jednak lepiej tych drzwi nie zamykać, jak tutaj stoi paszowóz, więc niech sobie on tutaj stoi. No a w tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli ten film wam się spodobał, to stawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, a ja dziękuję wam za oglądanie i cześć.